Czy kiedykolwiek się zastanawiałeś, dlaczego niektórzy ludzie, którzy wiedzą tak niewiele, mówią z tak wielką pewnością? Dlaczego najbardziej nieświadomi wydają się najbardziej przekonani? I dlaczego im więcej się uczysz, tym więcej zaczynasz wątpić? Schopenhauer powiedział, największym błędem, jaki może popełnić człowiek, jest poświęcenie prawdy na rzecz pozoru rozumu. A jednak robimy to każdego dnia. Udajemy jasność myślenia. Powtarzamy idee, których nie strawiliśmy. I co gorsza, oklaskuje tych, którzy krzyczą swoje pewniki, ignorując tych, którzy szepczą wątpliwości. Żyjemy w świecie, w którym ignorancja nie jest tylko głośna, ona jest pewna siebie. To ten kolega, który ledwo przeczytał jeden artykuł i już naucza ekonomii. To ten influencer, który miesza cytaty filozoficzne z płytką motywacyjną papką. To przyjaciel, który nigdy nie czytał Kanta, ale już wie, że filozofia to strata czasu. I co najbardziej niebezpieczne, to nie są złoczyńcy, to zwykli ludzie, być może to my sami. Jest w tym coś perwersyjnego, pewna architektura umysłu, która czyni nas ślepymi na własną głupotę. I Schopenhauer dostrzegł tę otchłań, zanim nauka zdążyła nadać temu zjawisku nazwę. Ten film nie jest atakiem na ignorantów. To lustro, zaproszenie do zejścia w głąb. Przejdźmy razem przez mroczne korytarze autoiluzji, gdzie pewność siebie jest symptomem ślepoty, a wątpliwość jedynym przebłyskiem zdrowego rozsądku. Weź głęboki oddech, bo gdy raz zrozumiesz, dlaczego idioci uważają się za inteligentnych, już nigdy nie spojrzysz tak samo na kolejną absolutną opinię, którą usłyszysz, nawet na własną. A teraz, jeśli jesteś gotów, istnieje pewność, która nie rodzi się z wiedzy, lecz z ignorancji. Pewność, która nie wznosi się na solidnym fundamencie, lecz na ruchomych piaskach niewiedzy. To okrutny paradoks. Im mniej wiemy, tym bardziej jesteśmy pewni. I właśnie w tym absurdalnym teatrze idiota zostaje królem. Schopenhauer na długo przed Dunningiem i Krugerem już to dostrzegał. Przemierzał kręgi filozofów, którzy zamiast dociekać prawdy, maskowali swoją powierzchowność arogancją. Zapisywał w swojej przenikliwej samotności, że im mniej człowiek wie, tym głębiej wierzy, że wie wszystko. Ale to nie dotyczy tylko innych. To dotyczy ciebie. Dotyczy mnie. Dotyczy tej chwili, gdy czujemy niezachwianą pewność w sprawie, którą ledwo minęliśmy. Pamiętasz? Gdy nauczyłeś się czegoś nowego i nagle wszystko zaczęło mieć sens, poczułeś, że wreszcie rozumiesz, nie wiedząc jeszcze, że otworzyłeś zaledwie pierwsze drzwi labiryntu złożoności. Początek wszelkiej wiedzy jest po cichu niebezpieczny, bo na początku Wszystko wydaje się proste, a to, co proste, dla ignoranta jawi się jako jasność, podczas gdy w istocie jest tylko brakiem głębi. To pierwsza pułapka. Przekonanie, że jeśli coś ma sens, to musi być prawdziwe. Tymczasem sens może być jedynie echem naszych własnych uprzedzeń. Jak powiedział Bertrand Russell, problem z tym światem polega na tym, że głupcy są pełni pewności, a mądrzy pełni wątpliwości. Ignorancki umysł nie dostrzega złożoności. Nie z wyboru, lecz z niezdolności. Patrzy na rzeczywistość i widzi tylko linie proste tam, gdzie istnieją spirale, cienie i warstwy. Nie widzi konfliktów, nie odczuwa napięcia, więc wierzy, mocno, arogancko, i im silniej wierzy, tym bardziej staje się ślepy. To jest cykl iluzji. Ignorancja uniemożliwia dostrzeżenie złożoności. Bez dostrzeżenia złożoności wszystko wydaje się proste. Prostota rodzi pewność. Pewność blokuje wątpliwość, a bez wątpliwości nauka ustaje. Tak powstaje głupiec. Nie z powodu złośliwości, lecz przez niewidoczny, podstępny, niemal tragiczny mechanizm umysłu. To zbroja zbudowana z pustych pewników, które od środka wydają się niezniszczalne. Widziałeś to już w polityce, w religii, w internetowych debatach. Ludzi mówiących tak, jakby przeczytali całe biblioteki, a żyjących z nagłówków. Ludzi, którzy opiniują z taką samą siłą, z jaką ignorują. Ale oto to, co niewygodne. Ty też już byłeś taką osobą. Może wciąż nią jesteś w jakiejś dziedzinie, którą uważasz za opanowaną. A jeśli teraz myślisz, to mnie nie dotyczy, to być może dotyczy cię jeszcze bardziej. Schopenhauer nazwał to rajem głupców, stanem błogości stworzonym przez całkowity brak świadomości własnej ignorancji. To jak początkujący, który widzi mistrza grającego na skrzypcach i myśli, wygląda na łatwe. Albo widz partii szachów, który nie dostrzega żadnej strategii, tylko poruszające się figury. Albo młody człowiek, który odkrywa Nietzschego i od razu powtarza, że Bóg umarł, nie przeczytawszy nic poza memem. Ale tutaj chcę, żebyś się zatrzymał, oddychał i z brutalną szczerością zapytał siebie. W jakiej części swojego życia operujesz większą pewnością niż zrozumieniem? Może w opiniach o miłości, o polityce, o tym, co uważasz za mieć rację. Może w sposobie, w jaki oceniasz innych, nie dostrzegając, jak wielką zagadką jesteś sam dla siebie. Prawdziwa wiedza, mówił Sokrates, rodzi się ze świadomości, że nic nie wiem. A Schopenhauer to wzmacnia, wątpliwość jest początkiem mądrości. Dlatego pierwszym krokiem nie jest gromadzenie kolejnych informacji. Pierwszym krokiem jest obalenie iluzji pewności, bo dopóki masz więcej pewników niż wątpliwości, możesz być bliżej ignorancji niż ci się wydaje.
Zanim przejdziemy dalej, czy wiedziałeś, że istnieje coś bardziej niebezpiecznego niż porażka? To cicha stagnacja, uczucie, że jesteś ciągle zajęty, ale nigdy naprawdę spokojny. Ciągle dążysz, a jednak nie masz jasności, dokąd zmierzasz. Dzieje się tak dlatego, że wiele osób próbuje zmieniać rzeczy na zewnątrz, bez odbudowy podstaw mentalnych, które to wspierają. Jest mniej znany proces, który nauczy cię właśnie tego, jak dostroić myśli, decyzje i zachowania do jasnego celu i stabilnego umysłu. To podejście opiera się na filozofii stoickiej i nauce o zachowaniu i pomogło wielu osobom przejść od chaosu umysłowego do życia pełnego obecności, autonomii i wyraźnej drogi. Nakręciliśmy wideo krok po kroku i opublikowaliśmy je na naszej stronie. Możesz je obejrzeć już teraz, skanując kod QR na ekranie lub klikając link w opisie albo w przypiętym pierwszym komentarzu poniżej. Istnieje pewien rodzaj szczęścia, który nie rodzi się z wewnętrznego spokoju ani z samopoznania, lecz z braku świadomości. To szczęście tanie, wygodne, ale brutalnie fałszywe. Schopenhauer nazwał je z chirurgiczną precyzją rajem głupców. I ty już tam byłeś. Być może wciąż tam mieszkasz, w jakimś ciemnym pokoju własnego umysłu. To ten stan, w którym wszystko wydaje się jasne, wszystko oczywiste, wszystko proste, bo nie masz najmniejszego pojęcia, co naprawdę się dzieje. To jak patrzeć na głęboki ocean i uznać go za kałużę. Ignoruje się głębię nie dlatego, że się ją odrzuca, lecz dlatego, że nawet nie dostrzega się jej istnienia. To właśnie mechanizm opisany przez Schopenhauera. Im mniej wiemy, tym bardziej stajemy się pewni siebie. Ignorancja rodzi rodzaj ślepej pewności, ponieważ ignorant nie widzi sprzeczności, paradoksów ani złożoności. Dlatego żyje tak, jakby wszystko już zostało wyjaśnione. To stan łaski, lecz łaski zatrutej. Pomyśl o dziecku, które patrzy na lekarza podczas operacji i mówi: ja też potrafię to zrobić. Albo o tym znajomym, który obejrzał dokument o kosmosie i teraz wierzy, że potrafi wyjaśnić wszechświat lepiej niż Einstein. To nie arogancja, to ślepota, bo aby dostrzec głębię czegokolwiek, trzeba już choć trochę się zanurzyć. Ten, kto nigdy nie wszedł do wody, wierzy, że wszystko, co istnieje, znajduje się na powierzchni. Na tym polega różnica między głupcem a mędrcem. Głupiec żyje na powierzchni i sądzi, że dotarł już na dno. Mędrzec zanurza się coraz głębiej i im niżej schodzi, tym wyraźniej widzi, jak daleko wciąż jest od dna. Dlatego mędrzec się waha, a głupiec twierdzi. Jest w tym coś głęboko poetyckiego i tragicznego. Ignorancja nie boli, chroni. Upaja iluzją, że wszystko ma sens, ale właśnie dlatego zniewala. Głupiec żyje życiem szybkich odpowiedzi, wierzy, że rozumie rzeczy, ma opinię na każdy temat, cytuje gotowe frazy, łatwo się obraża i nie dostrzega, że odgrywa teatr, w którym jedynym widzem jest własne ego bijące brawo na stojąco. A wątpliwość? Ach, wątpliwość jest samotna.
To szept, który niepokoi pośrodku nocy. To to nieprzyjemne uczucie, że czegoś brakuje, nawet gdy wszystko wydaje się w porządku. Schopenhauer napisał: człowiek pospolity jest zawsze zadowolony z samego siebie. To właśnie czyni go pospolitym. To zadowolenie z ignorancji sprawia, że świat kręci się w kółko. Dlatego tak wielu uważa się za mędrców tylko dlatego, że są głośni. W raju głupców opinie stają się dogmatami. Złożoność jest lekceważona, a pokora uznawana za słabość. Ale ty czujesz, głęboko w środku, że w tym wygodnym spokoju jest coś nie w porządku. Czujesz, że ta pewność, którą ci sprzedano, jest z papieru. Czujesz, że za tym, co widzą oczy, kryje się coś więcej, o wiele więcej. A jeśli to czujesz, gratulacje, zaczynasz opuszczać raj. Uwaga jednak, wyjście boli. Bo raj głupców jest ciepły, przewidywalny i łatwy. Na zewnątrz wszystko jest zimne, niepewne i czasem nie do zniesienia, ale to tam mieszka prawda. I być może właśnie to chciał nam powiedzieć Schopenhauer, że prawdziwe przebudzenie nie jest momentem chwały, lecz momentem udręki. Momentem uświadomienia sobie, że wszystkie pewniki były iluzjami. Więc jeśli jesteś gotów spalić zasłonę iluzji, nawet jeśli zostaniesz nagi wobec otchłani, idź ze mną. Czy znasz kogoś, kto nieustannie cytuje zdania filozofów, ale w rzeczywistości nigdy nie przeczytał żadnego ich dzieła od początku do końca? Kogoś, kto udostępnia fragmenty głębokich książek, jakby były jego osobistymi prawdami, lecz gdy zostaje skonfrontowany z naprawdę głębokim pytaniem, ujawnia pustkę kryjącą się za tą pozą? No właśnie. Żyjemy w epoce, w której powierzchowna ekspozycja na wiedzę mylona jest z prawdziwą mądrością. I to właśnie tutaj Schopenhauer wbija nóż z chirurgiczną precyzją. Większość ludzi myli rozpoznawanie słów z rozumieniem idei. Znajomość stała się przebraną, teatrem, intelektualną inscenizacją. Ktoś obejrzy film o stoicyzmie, przeczytać jedno zdanie Marka Aureliusza i następnego dnia udziela rad na temat kontroli emocji, jakby studiował etykę przez 10 lat. Potrafi powtarzać nazwiska, potrafi zbudować przemówienie, ale nie potrafi strawić treści, bo między słyszeć o czymś a wiedzieć istnieje przepaść. A głupiec buduje między nimi wyimaginowany most, most zbudowany z pewności siebie i ignorancji. Schopenhauer nazywa to iluzją rozumienia. To zjawisko polegające na przekonaniu, że coś się rozumie tylko dlatego, że zetknęło się z tym kilka razy. Ale, jak sam mówił, Mówić o prawdzie jest łatwo, trudne jest unieść jej ciężar. I ta iluzja uzależnia, daje prestiż społeczny, daje obserwujących, daje polubienia, ale w głębi generuje tylko hałas, bo ta znajomość idei nie prowadzi do transformacji, tworzy jedynie skorupę, ładną na zewnątrz, pustą w środku. Wyobraź sobie kogoś, kto słyszał o Nietzschem. Wie, że Nietzsche powiedział: Bóg umarł. Powtarza to w każdej rozmowie, jakby było objawieniem. Ale gdy zapytasz go, co Nietzsche miał na myśli, mówiąc o przewartościowaniu wszystkich wartości, zacina się, bo nie zrozumiał myśli, zapamiętał jedynie ikonę. To jak mylić portret z człowiekiem, ideę z doświadczeniem, cytat z przeżyciem. I tutaj pojawia się najgłębszy problem. Im bardziej taka osoba przekonuje samą siebie, że już wie, tym mniej szuka nauki. Znajomość rodzi fałszywe poczucie kompletności, a to zatrzymuje proces uczenia się. Bo w końcu, kto studiuje to, co uważa, że już opanował? I wtedy rodzi się arogancja. Subtelna, uwodzicielska. Zakłada maskę inteligencji, ale pod nią ukrywa strach. Strach przed odkryciem, że w rzeczywistości wie się bardzo niewiele. Być może sam to już czułeś, to pragnienie, by wyglądać na inteligentnego, by mieć szybkie odpowiedzi, by imponować innym trafnymi zdaniami. Ale w głębi wiesz, że bardziej zależało ci na byciu podziwianym niż na prawdziwym zrozumieniu. I to jest w porządku. Wszyscy w to wpadamy. Nawet Schopenhauer w młodości krytykował systemy filozoficzne, których ledwie dotknął, aż został skonfrontowany z własnymi niespójnościami i musiał zanurkować głębiej. W tym zanurzeniu zrozumiał jedno. Głębia przeraża. Ale tylko w niej zachodzi transformacja. Napisał: powierzchowna wiedza daje nam iluzję panowania. Prawdziwa wiedza prowadzi nas do pokory. I oto prawda, z którą niemal nikt nie chce się zmierzyć. Prawdziwie mądry człowiek nie ma pewników. Ma otwarte rany od pytań, które odważył się zadać. Podczas gdy ignorant nosi gotowe odpowiedzi na pytania, z którymi nigdy się nie zmierzył. Jeśli nie potrafisz wyjaśnić jakiejś idei w prosty sposób, jeśli nie umiesz jej obronić wobec przeciwnych argumentów, jeśli nie wiesz, jak zastosować ją w nowej sytuacji, to być może tylko o niej słyszałeś. I to nie jest wstyd. Wstydem jest udawać, że się wie. Wstydem jest używać idei jak ozdoby, a nie jak lustra. Dlatego oto wyzwanie. Zanim zaczniesz udzielać rad w oparciu o idee, które rzekomo znasz, zapytaj sam siebie. Czy potrafiłbym nauczyć tego kogoś z prawdziwą głębią? Jeśli nie, być może nadszedł czas, by znów się uczyć, zejść o jeden poziom niżej, porzucić pozę i wybrać drogę. Bo mądrość to nie zapamiętywanie cytatów. Mądrość to wewnętrzna przemiana, aż ten cytat przestaje być tylko ładny, a staje się prawdziwy, ucieleśniony, przeżyty.
Istnieje cicha tragedia, która powtarza się każdego dnia, genialność przechodząca niezauważona, błyskotliwe idee odrzucane jako urojenia, a niezwykłe umysły traktowane jak ekscentryczne, aroganckie, a nawet bezużyteczne. Nie dlatego, że się mylą, lecz dlatego, że są niewidzialne dla oczu tych, którzy nie mają struktury, by je rozpoznać. Schopenhauer rozumiał tę tragedię jak niewielu. Napisał: genialność trafia w cele, których inni nawet nie potrafią dostrzec. Ale kryje się w tym coś jeszcze bardziej okrutnego. Głupiec nie tylko nie widzi, on kpi, bo aby rozpoznać czyjąś wielkość, potrzebny jest pewien poziom kompetencji, a ignorant właśnie z powodu swojej ignorancji nie posiada narzędzi mentalnych koniecznych do uchwycenia tego, co ma przed sobą. Wyobraź sobie analfabetę patrzącego na dzieło Szekspira. Widząc słowa, litery, może uznać je za ładne, ale niczego nie rozumie. A teraz wyobraź sobie, że się z tego śmieje, mówiąc, to tylko jakaś historyjka. Dokładnie tak dzieje się z genialnością. Ci, którzy nie są w stanie jej rozpoznać, gardzą nią. Schopenhauer nazwał to progiem kompetencji. Pojęcie brutalne. Aby dostrzec, że ktoś jest w czymś lepszy od ciebie, musisz posiadać choć minimalny poziom zrozumienia tej dziedziny. Bez tego wszystko wydaje się takie samo. Płytkie i głębokie zlewają się w jedno. Genialność staje się po prostu kolejną opinią. Ta ślepota ma niszczycielski efekt, bo głupiec żyje w świecie, w którym wszystko wydaje się proste, w którym wszyscy są mniej więcej na tym samym poziomie, w którym jego idee są warte tyle samo, co idee ekspertów. A w tym płaskim świecie inteligencja jawi się jako zagrożenie, jako arogancja, jako fanaberia. Ale to nie jest fanaberia. To ból tego, kto widzi i nie jest widziany. To cisza tego, kto wie, że ma rację, ale jest traktowany jak dziwak. To ciężar wizjonera. Czy już to poczułeś? Czy próbowałeś podzielić się ideą, odkryciem, głęboką refleksją i spotkałeś się z obojętnością lub pogardą? Czy miałeś wrażenie, że im bardziej się pogłębiasz, tym bardziej oddalasz się od ludzi? To jest samotność człowieka trzeźwo myślącego. Prawda jest taka, że genialność nie świeci jak neonowy szyld. Objawia się w detalach, w ciszy, w strukturach, które potrafią rozpoznać tylko ci, którzy studiowali, żyli lub głęboko cierpieli. Dla ignoranta jednak wszystko to jest niewidzialne, albo gorzej, łatwe do odrzucenia. Współczesny świat wzmocnił tę tragedię. Media społecznościowe stworzyły scenę, na której elokwencja znaczy więcej niż głębia, gdzie estetyka wypowiedzi zastępuje prawdę idei, gdzie krzyki zagłuszają szepty ludzkości. Anonimowy myśliciel może być ignorowany przez dziesięciolecia. Influencer z charyzmą i chwytliwymi frazami może być traktowany jak prorok, a pośród tego wszystkiego prawdziwa genialność rozpływa się w szumie.
Schopenhauer, jak wielu innych, został odrzucony za życia, upokarzany przez swoich rówieśników, uciszany przez instytucje. Dopiero dużo później jego idee uznano za rewolucyjne. Dlaczego? Bo jego współcześni nie byli gotowi go zobaczyć. Być może to samo dotyczy ciebie. Może nosisz w sobie idee, których nikt nie rozumie. Może masz wizję, za którą niewielu potrafi nadążyć. To nie jest wada. To znak, że widzisz to, co jeszcze nie zostało oświetlone. Ale uważaj. Granica między wizjonerem a złudzeniem jest cienka, a antidotum na arogancję niezrozumianego jest szczera wątpliwość. Dlatego wyzwanie jest podwójne. Nie milcz dlatego, że jesteś niewidzialny dla ignorancji, ale też nie wynoś się ponad innych tylko dlatego, że jesteś niezrozumiany. Prawdziwa genialność nie potrzebuje natychmiastowego uznania. Ona po prostu trwa, cicha, intensywna, niewygodna, jak nasiono, które wie, że gleba jest wroga, ale mimo to kiełkuje. Więc jeśli kiedykolwiek zwątpiłeś w swoją wartość, bo nie byłeś rozumiany, wiedz, być może nie jesteś niezrozumiały, być może po prostu otaczają cię zamknięte oczy. Istnieje cisza, która ratuje, cisza wewnętrzna, rodząca się nie z braku słów, lecz z zawieszenia ego. To cisza wątpienia, ta, która pojawia się po zdaniu nie jako wielokropek, lecz jako opór wobec nałogu pewności. Schopenhauer rozumiał wątpliwość nie jako słabość, lecz jako cnotę. W świecie zdominowanym przez krzyki wybrał echo. Gdy wszyscy rywalizowali o to, kto ma rację, on pytał, czy w ogóle jakaś istnieje. I właśnie w tym tkwi jego jasność umysłu. Wątpliwość jest sztuką chronienia się przed własną ignorancją, bo głupiec, i nie mówię tu z pogardą, lecz z bólem, nie wątpi, nie waha się, nie zadaje pytań, jest przekonany, opancerzony, uwięziony w zamku zbudowanym z cegieł kruchych pewników pomalowanych jednak na kolor prawdy, a im słabszy fundament, tym wyżej buduje. Wątpliwość byłaby trzęsieniem ziemi, dlatego unika jej za wszelką cenę. Ale ty, jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że nosisz w sobie pewien niepokój. Być może masz dość gotowych odpowiedzi, ludzi tłumaczących świat trzema sloganami, półgodzinnych ekspertów, proroków z ekranu. Może też w środku nocy czujesz, że nie wiesz tak dużo, jak udajesz, że ta pewność, którą pokazujesz światu, to tylko maska, ochrona przed otchłanią. A jeśli tak jest, to witaj. Wątpliwość ta prawdziwa jest rodzajem odwagi. Odwagi, by stracić kontrolę, by porzucić komfort sprawiania wrażenia inteligentnego, by zaakceptować, że nawet po latach studiowania możesz być kompletnie w błędzie. Jak mawiał Schopenhauer, mądrość zaczyna się tam, gdzie kończy się zarozumiałość. Wątpienie jest aktem buntu przeciw iluzji panowania.
To cichy krzyk przeciwko ludzkiemu instynktowi rozumienia wszystkiego. To rezygnacja z bycia pewnym, by być może pewnego dnia być mniej w błędzie. Ale uwaga, istnieją dwa rodzaje wątpliwości. Pierwsza to wątpliwość cyniczna. Taka, która kwestionuje wszystko jako tarczę przed dyskomfortem, lecz nie szuka żadnej prawdziwej odpowiedzi. Ta wątpliwość jest jałowa, jest pozą. Druga to wątpliwość żywa, taka, która uwiera, która drąży, ale zmusza cię do wzrostu. To właśnie ta wątpliwość ratuje. I to ją Schopenhauer pielęgnował jak roślinę gorzką, lecz leczniczą. To ona chroni nas przed pochłonięciem przez arogancję przebrana za mądrość. To ona wyzwala nas z iluzji, że już wiemy wystarczająco. To ona otwiera przestrzeń na słuchanie, na pokorę, na drugiego człowieka. Bo spójrz, prawdziwym zagrożeniem nie jest ignorancja. Wszyscy ją mamy. Prawdziwym zagrożeniem jest bycie tak bardzo czegoś pewnym, że staje się niemożliwe nauczenie się czegokolwiek innego. Czy zdarzyło ci się powiedzieć, wiem, że mam rację? Czy całkowicie zamknął się kiedyś na odmienny argument? Czy zignorowałeś dowód, bo zagraża twojemu obrazowi świata? To ego w trybie obronnym, a jedynym antidotum jest trucizna wątpliwości. Schopenhauer nie chciał tworzyć uczniów, chciał tworzyć niespokojnych, ludzi, którzy nie zakochują się we własnych ideach, lecz mają odwagę zdradzić je w obliczu prawdy. A prawda nigdy nie krzyczy. Ona wślizguje się w ciszę, która pozostaje po wątpliwości. Dlatego na końcu nie chodzi o wygrywanie dyskusji. Nie chodzi o to, by sprawiać wrażenie mądrego. Chodzi o to, by zachować w sobie przestrzeń, do której wątpliwość wciąż może wejść. Przestrzeń, w której ignorancja może zostać rozpoznana nie jako wada moralna, lecz jako punkt wyjścia. Schopenhauer wiedział, że wbrew temu, co się mówi, ignorancja nie jest ciemnością. To zbyt dużo światła wpadającego do niewłaściwych oczu. To nadmiar pewności, a nie brak wiedzy. A wątpliwość jest jedyną parą okularów, która pozwala nam widzieć. Dlatego oto ostatnie zaproszenie. Wybierz temat, co do którego jesteś pewien, silną opinię, niezachwiane stanowisko. Teraz poszukaj najlepszego argumentu przeciw tej pewności. Przeczytaj go z pokorą, nie po to, by obalić, lecz by wysłuchać. Jeśli na końcu twoja pewność pozostanie, dobrze, będzie teraz silniejsza. Ale jeśli się zachwieje, przyjmij to drżenie, bo to nie jest słabość, to mądrość, która zaczyna się rodzić. A więc Po tym wszystkim powiedz mi, ile z twoich pewników wciąż stoi niewzruszenie? Ile zdań, które kiedyś powtarzałeś, brzmi teraz pusto? Ile stanowczych opinii okazało się kruchych, zbudowanych z wiatru i próżności? Być może cisza, którą teraz czujesz, jest niewygodna. Może masz wrażenie, że coś zostało ci odebrane, ale w rzeczywistości coś zostało uwolnione. Schopenhauer nie chciał, żebyś podejrzewał jedynie innych. Chciał, żebyś nabrał podejrzliwości wobec samego siebie, żebyś spojrzał na siebie tak, jak patrzy się na obcego i żebyś miał odwagę przyznać, może nie wiem tyle, ile mi się wydaje. I mój Boże, jak to boli, ale boli właśnie dlatego, że jest prawdziwe, bo dotyka miejsca, którego unikamy przez całe życie. Ego. Tej rozpieszczonej, próżnej istoty, która zawsze chce mieć rację, która woli wygodne kłamstwo niż prawdę zmuszającą nas do zmiany. Żyć jak pewny siebie idiota jest zbyt łatwo. Trudniej jest usiąść naprzeciw własnej ignorancji i powiedzieć: porozmawiajmy. Chcę teraz opowiedzieć ci coś osobistego. Kilka lat temu, podczas kolacji z przyjaciółmi, między winem a wyuczonymi frazami, wygłosiłem niczym filozoficzny paw wywód o książce Nietzschego. Cytowałem fragmenty, prowokowałem refleksje, robiłem wrażenie. Aż jedna z osób przy stole, milcząca przez cały wieczór, zapytała: przeczytałeś całe Ecce Homo, czy tylko fragmenty z Google'a? Cisza, która zapadła po tym pytaniu, do dziś we mnie rezonuje. Bo nie przeczytałem. Spędziłem dni przygotowując się, by wyglądać na inteligentnego, a nie po to, by nim być. I w tamtej chwili wobec rozbrajającej prostoty tego pytania zrozumiałem, bardziej zależało mi na pozorach niż na prawdziwym zanurzeniu. To wtedy pojąłem, przed czym ostrzegał nas Schopenhauer. Idiotą nie jest ten, kto nie wie. Idiotą jest ten, kto udaje, że wie. A ocalenie zaczyna się dokładnie w chwili, gdy przestaniesz udawać. Dlatego dziękuję za to, że przeszedłeś tę drogę razem ze mną, za to, że pozwoliłeś, by te myśli przez ciebie przeszły, za to, że zniosłeś dyskomfort. Nie każdy dociera do końca takiego filmu. Nie z lenistwa, lecz dlatego, że spojrzenie w oczy własnej ignorancji wymaga rzadkiego rodzaju odwagi. Odwagi, by się oduczyć, żeby naprawdę zobaczyć. Ach, i zanim wyjdziesz, kliknij w link w opisie lub w pierwszy przypięty komentarz, aby zrozumieć, jak działa ten proces, który wyciąga tysiące ludzi z trybu automatycznego i pomaga zbudować życie bardziej spójne z twoimi wartościami i tym, kim chcesz się stać. Teraz, zanim odejdziesz, zrób coś dla siebie. Napisz w komentarzach: wybieram wątpliwość, nie jako słabość, lecz jako mądrość. Uczyńmy z tego miejsca schronienie dla tych, którzy zmęczyli się łatwymi odpowiedziami. Azyl dla tych, którzy wiedzą, że nie wiedzą, a mimo to wciąż szukają.
Polub ten film, jeśli w którymś momencie skłonił cię do ponownego przemyślenia czegoś. Udostępnij go temu przyjacielowi, który zawsze jest pełen pewników, albo temu, który wątpi w ciszy, ale odczuwa głód jasności umysłu. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij ten przycisk teraz, nie dla algorytmu, lecz z niepokoju, bo tutaj nie serwujemy gotowych pewników. My otwieramy pudełko, nawet jeśli okaże się puste. A filmy, które właśnie pojawiają się na ekranie? Jeden z nich ujawnia ideę, która może zniszczyć obraz, jaki masz o samym sobie. Drugi opowiada o autorze, który popadł w obłęd, próbując zrozumieć świat. Wybieraj ostrożnie albo z ciekawością. Ale nie mów, że cię nie ostrzegałem. Czekam na ciebie tam.